Go Buster!
Zobacz, to autobus Buster. Jest bardzo zmęczony. O rety, Buster zjeżdża z drogi. O nie! Senny Buster wjechał do błotnistej kałuży. Nie może się z niej wydostać. Biedny Buster, co on teraz zrobi? Następnego ranka Scout odwiedza Bustera w jego garażu. Ale jego nigdzie nie ma. Gdzie on może być? Spójrz, błotniste ślady. Scout jedzie po śladach. Bardzo chce odnaleźć Bustera. To koparka Digley. Scout mówi mu, że nie może znaleźć Bustera. Muszą go poszukać. Scout i Digley szukają razem. Zobacz, rozsypane słodycze. Dokąd one prowadzą? Rety, co to było? Uff, to tylko Robin. Scout wyjaśnia mu, że Buster zniknął i Robin zgadza się pomóc w poszukiwaniach. Wspólnymi siłami będą w stanie szybciej go odnaleźć. Biedny Buster jest taki samotny i zmarznięty. Scout szuka za drzewami. Digley szuka między głazami. Co zauważył Robin? To ślady opon. Zobacz, jest Buster. Wciąż tkwi w błocie. Utknął w nim na dobre. Robin wyjaśnia Digleyowi i Scout, że znalazł Bustera tuż za tamtym pagórkiem. Biedny Buster został wreszcie odnaleziony. Digley i Scout zaraz mu pomogą. Wspólnym wysiłkiem Digley i Scout wyciągają Bustera z błota. Udało się! Buster jest wolny. Jest bardzo wdzięczny przyjaciołom, którzy przyszli mu z pomocą. Buster cały i zdrowy wrócił do swojego garażu.